Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie będzie o tym, jak nawozić łatwe w uprawie rośliny akwariowe. Mikrozoria, anubiasy, żabienice, kryptokoryny, nadwódki, limnofilie. Wszystko to są rośliny łatwe w uprawie. Więc skoro one są łatwe w uprawie, nasuwa się takie pytanie, to po co je w ogóle nawozić? Skoro dodatkowo wielu akwarystów prowadzi swoje akwaria nie nawożąc roślin. Czy aby na pewno nie nawożą? Mam tutaj na myśli akwarystów, którzy stosują ziemię ogrodową. Przy zastosowaniu ziemi ogrodowej wielu akwarystów potem w późniejszym czasie nie stosuje żadnych nawozów i wszystko im pięknie rośnie. Więc skoro im pięknie rośnie, to dlaczego są tacy akwaryści jak ja, którzy dodatkowo nawożą swoje zbiorniki? No, a bardziej może zaczną dodatkowo nawozić, bo to moje akwarium funkcjonuje już dwa lata i wiele epizodów już z nawożeniem przeżyło. Nawoziłem już to akwarium kiedyś do słupa wody. Obecnie nie nawożę. No i znowu mam zamiar zacząć nawozić. Dlatego też dzisiaj opowiem o tych wnioskach. Jak to było, jak nie nawoziłem, jak było, jak nawoziłem i właśnie dlaczego zamierzam znowu nawozić akwarium. No i teraz wróćmy do tego akwarium, dajmy na to na ziemi ogrodowej, jak wielu akwarystów takie posiada. Wielu mi znanych akwarystów takie akwaria posiada. No i u nich wszystko rośnie i jest wszystko ok. Ponieważ, jak wiadomo, rośliny wtedy czerpią składniki odżywcze głównie przez korzenie z ziemi ogrodowej. Dlaczego właśnie ja zamierzam teraz nawozić to akwarium, skoro przez dłuższy czas nie nawoziłem i było wszystko ok. Otóż zauważyłem, że mikrozoria i anubiasy zaczynają mi w tym zbiorniku marnieć. Wcześniej nawoziłem to akwarium do słupa wody nawozami, które Wam jeszcze dzisiaj pokażę. No i te nawozy, uważam, są łatwe w stosowaniu. Na czym polega ta łatwość? Otóż stosując odpowiednie dawki tych nawozów, które poleca producent, W swoim akwarium nie zauważyłem żadnych glonów, więc uważam, że jest to naprawdę proste nawożenie zbiornika. Stosujemy dawki, które zaleca producent. Rośliny nam lepiej rosną, a my nie mamy glonów, więc czego chcieć więcej? No więc właśnie, dlaczego zamierzam znowuż nawozić to akwarium? Wszystko jest niby ok, poza właśnie tymi roślinami typu mikrosorium i anubiasy, na których mi akurat najbardziej zależy, ponieważ one mają w przyszłości być wiodącymi roślinami w moim zbiorniku i chcę ich namnożyć sobie tyle, żeby pomału przejść głównie na te właśnie rośliny, wspomagając je oczywiście mimo wszystko kryptokorynami, no i jakimiś tam innymi łatwymi roślinami w hodowli. Dlatego też właśnie stwierdziłem, że czas wrócić do starego prowadzenia, starej metody prowadzenia akwarium, starej znanej mi metody, czyli nawożenia słupa wody bezpiecznymi nawozami. I teraz właśnie Wam pokażę, jakie to są nawozy. No właśnie. A więc zaczynamy od tych nawozów. I uwaga, nie jest to reklama, jakby się komuś tam mogło wydawać. To jest po prostu moje doświadczenie, które zdobyłem przez lata, szukając różnych nawozów i różnych nawozów stosując, różne nawozy stosując. Zauważyłem, że stosując właśnie te nawozy, nie ma przy stosowaniu tych nawozów nie ma glonów, a szukałem naprawdę i stosowałem naprawdę różnorakie nawozy i zawsze albo było czegoś za dużo, albo czegoś było za mało, a przy tych nawozach jest wszystko ok. I nawet w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, czy z tymi nawozami jest wszystko w porządku, no bo kurczę, glony nie rosną, nie? No to co? Czegoś tam pewnie coś jest nie tak, nie? Czy to w ogóle nawozy działają, skoro tu się nic nie dzieje? No ale z biegiem czasu jednak okazywało się, że te rośliny coraz to bardziej są wybujałe, coraz to bardziej są zielone, coraz bardziej soczyste, jest ich więcej. Mikrosorium mi się pięknie rozrastało, miałem przyrosty Było ich sporo, tych przyrostów. W pewnym momencie zauważyłem, że y, moje skalary zaczynają mi podgryzać mikrosorium. No ale w tamtym czasie byłem spokojny, ponieważ jego przybywało znacznie szybciej niż ryby go sobie tam zjadały, nie? Więc było wszystko w porządku. A teraz jest odwrotna sytuacja. To mikrosorium mi zaczyna marnieć. Anubiasy zaczynają y, się zielenić od glonów. No mógłbym zmniejszyć oświetlenie jeszcze i tak dalej, ale zaczyn-, z-, wolę, przepraszam, wolę zwiększyć masę roślin niż zmniejszać oświetlenie i zastanawiać się, czy to pomoże. No dobrze, pokażę Wam teraz te nawozy, jak ja je stosuję i, i to będzie chyba na koniec. No to będzie, pomału zbliżamy się do końca tego filmu. A więc tak, za pomocą tej oto pompy dozującej na trzy kanały podaję sobie nawozy do mojego zbiornika. Teraz Wam pokażę taką manualną metodą, jak te nawozy tam do tego baniaka sobie lecą. O, tak są podawane te nawozy. Ustawione jest akurat mikro, żeby podawało się w nocy, kiedy światło jest zgaszone. Tak, gdzieś kiedyś po prostu wyczytałem, czy tam usłyszałem i tak stosuję. A poza tym stosuję też potas tej oto firmy, firmy akwarium net kropka p l. Stosuję, jak już wspomniałem, mikro i stosuję też makro. Jest też makro bez N O trzy tej firmy i możemy to makro z powodzeniem stosować przy dyskach albo przy większej obsadzie ryb. No i to jest cała filozofia nawożenia mojego akwarium. Więc wracam do nawozów. Z czasem będę mógł Wam pokazać efekty tego nawożenia, co tutaj się zmieniło. A jestem pewien, że się zmieni na plus, bo już te nawozy wcześniej stosowałem. Dlatego też dzisiaj zaczynam nawozić. W zasadzie już zacząłem jakiś czas temu. Jeszcze nie, po, nie podłączyłem makro. Yy, makro też będę musiał podłączyć, ponieważ mierząc azotany praktycznie mam je równe zeru. A wiadomo, bez tego też yy, nie będą rośliny rosły. No jest trochę tej masy roślinnej, więc ją trzeba wspomóc. Głównie mam tu na myśli to mikrosorium, więc jeżeli mikrosorium Wam nie rośnie, Czernieje, marnieje, liście są małe, karłowate, że rzekłbym. Na pewno brakuje jej mikroskładników. No i trzeba byłoby się tutaj skupić na nawożeniu żelazem, potasem i tak dalej. No i tyle w temacie nawożenia. Jak widać, można prowadzić akwarium bez nawozów, ale jeżeli ktoś chce jeszcze mieć lepszą zieleń, lepsze przyrosty, tak jak ja, słuchajcie, to łatwo jest to osiągnąć, stosując równie łatwe nawożenie, bez większych ceregieli. I zapewniam Was, że jeżeli będziecie stosować te dawki, które zaleca producent, a ja nawet stosuję połowę tej dawki, którą zaleca producent, ponieważ mam dosyć spore akwarium, więc tych nawozów by dosyć dużo szło, dlatego też stosuję połowę dawki i ta połowa dawki przy tej roślinności wystarcza. Więc myślę, że spokojnie można zacząć w każdym akwarium od połowy dawki i powinno być ok. Warto spróbować, uważam, no bo jeżeli komuś nie rosną rośliny, a nie chce kombinować, a może takie nawozy albo inne, to jak najbardziej myślę, że są to bezpieczne nawozy i można od nich spróbować zabawę w nawożenie akwarium. A czy warto, czy nie warto, to już każdy niech sobie sam odpowie. Jedni akwaryści bardziej skupiają się na rybach, inni na roślinach, a so jest jeszcze taka grupa, do której uważam, że ja należę. U mnie musi być i to, i to. Uważam, że tak jak akwarium nie może być bez roślin, tak samo żołnierz bez karabinu. I tyle w temacie nawożenia roślin w akwarium. Jak chcecie obserwować, co będzie dalej, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i słyszymy się i w następnych filmach. Cześć!